Ponad 10 lat po pierwszej inwazji ludzi na Pandorę, wódz klanu Omatikaya Jake żyje szczęśliwie w pokoju ze swoją żoną Neytiri i ich dziećmi. Neteyam, Loak i tak są ich biologicznymi dziećmi, ale adoptowali też dwoje. Jest Kiri, który narodził się z awatara Grace w śpiączce, i Spider, ludzki chłopiec. Spider urodził się w ludzkiej bazie wojskowej podczas inwazji, a kriostarzą nie była opcją dla dziecka, więc nie mógł zostać zabrany z powrotem na ziemię z innymi. Ponieważ został wychowany przez Jake'a i jego rodzinę, Spider uważa się bardziej za Navi niż za człowieka, ale Neytiri wciąż się go boi, ponieważ jest synem wroga. Pewnego wieczoru rodzina spogląda w niebo i jest zdruzgotana, gdy odkrywa, że ludzie wracają na swoją planetę, niszcząc wszystko na swojej drodze, jakby nie odrobili lekcji. Rok później w jednym z wielu ludzkich statków kosmicznych krążących wokół planety armia przekształca umysły swoich żołnierzy w nowo wyklute ciała awatarów. Jeden z nich źle znosi przebudzenie, dopóki nie wyjaśni, co się dzieje, to pułkownik Quaritch, który zginął podczas pierwszej inwazji. New Quaritch ogląda pozostawioną przez siebie taśmę, w której wyjaśnia, że skopiowali jego wspomnienia do systemu, aby mógł zostać sklonowany po śmierci, a teraz jego misją jest zemsta na Jake'u za pokonanie ich ostatnim razem. W międzyczasie Jake i jego wojownicy z klanu zorganizowali operację partyzancką, aby powstrzymać ludzi przed dalekimi realizacjami ich planów, głównie poprzez atakowanie ich linii zaopatrzeniowych. Większość z nich używa tradycyjnej broni i jeździ na górskich zjawach, ale jako były człowiek Jake nadal lubi nosić broń na własny użytek i przystosował ludzkie komunikatory do użytku w swojej rodzinie. Podczas kolejnego bardzo udanego najazdu na ludzi Loak staje się zbyt pewny siebie i nie słucha Neteyama, wskakując do bitwy, by pomóc swojemu tacie, aby się wykazać. Neteyam rusza w pogoń za nim, a ta lekkomyślna akcja powoduje, że oba dzieciaki trafiają pod ostrzał, gdy ludzki statek stawia opór. Loak odskakuje w samą porę, ale Neteyam zostaje ranny, a Jake musi go uratować ze sterty gruzu. Kiedy wracają do domu, Jake beszta swoich synów za ich czyny i daje im podstawy. Neytiri próbuje przypomnieć mężowi, żeby nie był dla nich taki surowy, bo to dzieci, ale Jake boi się, że ich straci, więc musi być surowy, by zapewnić im bezpieczeństwo. Jakiś czas później rodzeństwo odwiedza Maxa, jednego z nielicznych ludzkich naukowców, który zdradził wojsko i dołączył do zespołu obrony Pandory. On i jego kumple mają małe laboratorium, w którym trzymają pogrążone w śpiączce ciało Grace, a Kiri lubi ją odwiedzać, lubi też oglądać swoje nagrania wideo z czasów, gdy była jeszcze w ludzkim ciele. Rodzeństwo Kiri dokucza jej, że nie wie, kim jest jej tata, ale Spider uważa, że może lepiej nie wiedzieć, ponieważ nienawidzi faktu, że jest pomiotem wroga. W międzyczasie Quaritch i jego zespół awatarów lądują w nowej bazie ludzi na Pandorze, gdzie dowiadują się, że dzięki nowym osiągnięciom technologicznym ludzie osiedlają się trzykrotnie szybciej niż 10 lat temu. Po odpowiednim uzbrojeniu zespół udaje się na eksplorację lasu, gdzie znajdują części maszyn pozostałe po ostatniej inwazji. Quaritch jest zszokowany, widząc pozostałości po swoim poprzednim ciele.
W tym samym czasie wszystkie dzieci Jake'a, z wyjątkiem Neteyama, bawią się w okolicy, ale natychmiast chowają się za roślinami, gdy widzą przybywającego wroga. Loak informuje o tym ojca przez komunikator i otrzymuje rozkaz cichego odejścia, ale gdy tylko rodzeństwo próbuje się ruszyć, wpadają w zasadzkę Quaritcha i jego zespołu. Quaritch od razu rozpoznaje, że to dzieci Jake'a, ponieważ ich palce wskazują, że są mieszańcami, ale największą niespodzianką jest widok Spidera, który okazuje się być synem Quaritcha. Ponieważ Quaritch i jego zespół muszą teraz czekać na odbiór, Jake i Neytiri mają szansę zbliżyć się do nich w ciemności po tym, jak powiedzą Neteyamowi, żeby nie wtrącał się. Neytiri wydaje zwierzęcy dźwięk, aby ostrzec dzieci o swojej obecności, zanim ona i Jake zaczną zabijać żołnierzy z cienia, a dzieci wiedzą, że muszą natychmiast ugryźć porywaczy i uciec. Quaritch rozpoznaje strzały Neytiri i prowokuje ją do ustalenia lokalizacji, ale Neteyam postanawia dołączyć do walki w samą porę, by uratować matkę. W tym momencie przybywa ludzki statek, by zabrać drużynę Quaritcha, więc Neytiri koncentruje się na ponownym połączeniu się ze swoimi dziećmi, nawet nie myśląc o odnalezieniu Spidera. Dzięki temu Quaritch może zabrać ze sobą chłopca, gdy ten ucieknie. W ludzkiej bazie Spider zostaje umieszczony na maszynie przesłuchującej, ale wytrzymuje ból i nie mówi ani słowa. Zamiast tego Quaritch próbuje łagodnego podejścia, mówiąc dzieciakowi, że może mieć wspomnienia Quaritcha, ale jest inną osobą, która chciałaby związać się ze swoim synem, skutecznie przekonując Spidera, że może wcale nie jest taki zły. Kiedy rodzina wraca do domu, Jake mówi Neytiri, że powinni wyjechać. Neytiri odmawia pozostawienia swoich ludzi, ale Jake wyjaśnia, że Quaritch chce właśnie ich, więc bez ich obecności klan będzie bezpieczniejszy. Po tym, jak Jake wybiera następcę, klan przechodzi przez tradycyjny rytuał przekazania głównego płaszcza, a rodzina wyjeżdża na wybrzeże Metkayina. Tutejsze klany przystosowały się do środowiska wodnego i mogą przebywać pod wodą dłużej bez oddychania. Kiedy rodzina przybywa, wódz Tonowari i jego żona Ronal obawiają się ich ze względu na ich ludzką krew i możliwość wojny, która tu za nimi podąża, ale Jake przysięga, że nie byli śledzeni, a ponieważ tradycja nakazuje schronienie każdemu w potrzeba, rodzina zostaje. Tonowari prosi swoje dzieci, by pełniły rolę przewodników i chociaż jego syn Aonung nie chce mieć z nimi nic wspólnego, jego córka Reje chętnie je oprowadza. Od tego czasu rodzina Jake'a ciężko pracuje, aby przystosować się do życia na rafie, ucząc się takich rzeczy, jak ujeżdżanie wodnych stworzeń zwanych ilu i sztuczek, dzięki którym ich ciała mogą przebywać pod wodą przez dłuższy czas. Zajmuje im to kilka prób, ale ku zaskoczeniu wszystkich Kiri nie musi uczyć się żadnych dodatkowych sztuczek, naturalnie może przebywać pod wodą, ile chce i natychmiast nawiązuje więź ze wszystkimi stworzeniami morskimi. W międzyczasie zespół Quaritcha zaczyna zabierać Spidera na misje odkrywcze, wyznaczając go jako oficjalnego tłumacza. Pająk zabiera ich też do gniazda ikranów, niebezpiecznych latających stworzeń, których nie da się okiełznać byle komu. Quaritch i tak próbuje, konfrontując się ze stworzeniem, by sprawdzić się w walce i przypadkowo powodując, że obaj spadają z klifu. Zespół myśli, że Quaritch nie żyje i są gotowi do powrotu do bazy, ale w tej chwili Quaritch triumfalnie powraca, jadąc na oswojonym ikranie.
Po powrocie na rafę Kiri nadal wiąże się z morzem, co skłoniło Aonunga i jego przyjaciół do nabijania się z niej, że jest dziwakiem. Loak staje w jej obronie, a Neteyam szybko podąża za nim, starając się zachować dyplomację, ale Loak jest zbyt porywczy i i tak rozpoczyna walkę, więc Neteyam nie ma innego wyjścia, jak tylko pomóc. Kiedy dorośli w końcu przychodzą, by ich rozdzielić, Jake beszta swoich synów za ich działania. Jest również sfrustrowany ciągłym dokuczaniem, ale muszą to znosić, ponieważ są tu gośćmi i nie mogą sobie pozwolić na wyrzucenie. Neytiri próbuje pocieszyć Kiri, która jest zdenerwowana faktem, że jest inna nawet biologicznie, o czym świadczy część jej twarzy, którą ukrywa pod włosami. Później Loak wykonuje rozkazy ojca i przeprasza Aonunga i jego przyjaciół za walkę. Aonung przyjmuje przeprosiny i zabiera Loaka do specjalnego odosobnionego miejsca, aby nauczyć go łowić ryby pod wodą, ale kiedy Loak koncentruje się na swojej modlitwie, Aonung i jego przyjaciele odchodzą, ponieważ przez cały czas był to żart. Teraz Loak utknął i musi wymyślić, jak wrócić, ale jego myśli zostają nagle przerwane, gdy zostaje uderzony przez gigantycznego morskiego drapieżnika. Loak szybko schodzi pod wodę, by odpłynąć i ukryć się pod koralowcami, ale wkrótce zaczyna brakować mu powietrza i musi wyjść. Drapieżnik rusza za nim, gdy tylko go zobaczy, ale nagle pojawia się większy, podobny do wieloryba stwór, zwany Tulkunem, by pokonać drapieżnika, gdy Loak traci przytomność. Kilka sekund później Loak budzi się na szczycie Tulkuna, który uratował go przed utonięciem. Loak zaprzyjaźnia się z Tulkunem i w ramach podziękowania za pomoc zdejmuje z płetwy harpun pozostawiony przez ludzkich wielorybników. Następnie Tulkun prowadzi Loaka z powrotem do wioski, chociaż odchodzi, zanim można go zobaczyć. Loak ponownie łączy się z rodziną, a Tonowari próbuje przeprosić syna, ale Loak kłamie i mówi, że to wszystko był jego pomysł. Przez to znów zostaje skarcony przez Jake'a, który nazywa go hańbą rodziny. Później Aonung zastanawia się, dlaczego Loak go okłamał, a Loak wyjaśnia, że wie, jak bardzo boli rozczarowanie taty. Następnego dnia Loak opowiada wszystkim o swojej przygodzie, a miejscowi zdają sobie sprawę, że Loak spotkał Pajakana, Tulkuna, który zbuntował się. Wszyscy myślą, że to zabójca i nie chcą słuchać Loaka, kiedy mówi, że Pajakan jest naprawdę miły. Kilka godzin później Loak idzie szukać Pajakana i pyta, dlaczego jego własna rodzina uczyniła go wyrzutkiem, ale Pajakan odmawia wyjaśnień. Kiedy pływają razem jako przyjaciele, Ray zabiera Kiri do drzewa dusz ich klanu, aby połączyć z nim swój umysł i spotkać ducha Grace. Po ciepłym uścisku Kiri pyta, dlaczego jest inna i kto jest jej ojcem, ale zanim Grace może odpowiedzieć, połączenie zostaje zerwane, ponieważ Kiri nagle dostaje ataku. Jej rodzeństwo zabiera ją z powrotem do wioski, a Jake dzwoni do Maxa, żeby jego zespół mógł się jej przyjrzeć, ale wtedy tym, który przywraca ją do przytomności, jest Ronald dzięki zastosowaniu tradycyjnego rytuału leczniczego. Max i jego przyjaciel lekarz wyjaśniają Jake'owi, że Kiri miała atak epilepsji i nigdy więcej nie powinna łączyć się z drzewem. Ponieważ Max użył własnego statku, by dotrzeć do Jake'a, sygnał został odebrany przez ludzką bazę. Zgubili go, gdy statek poszedł głębiej w morze i aby go odnaleźć, będą potrzebować kogoś, kto zna okolice i pomoże im odwiedzić setki wysp. Quaritch zabiera swój zespół na negocjacje ze statkiem wielorybniczym, a kiedy wielorybnicy odmawiają pomocy, Quaritch zmusza ich do współpracy, grożąc im śmiercią.
Podczas gdy stado tulkunów co roku odwiedza wioskę Tonowari, Quaritch i jego ludzie docierają na pierwszą wyspę i pojmają miejscowych, by zażądać informacji o Jake'u. Spider w końcu widzi, jak bezwzględny jest Quaritch, kiedy przesłuchanie przybiera brutalny obrót, a chłopiec musi powstrzymać ojca przed zabiciem wszystkich tylko dlatego, że nic nie wiedzą. Niestety Quaritch nadal nakazuje swoim ludziom spalić wszystkie domy. Wiadomość o przybyciu Quaritcha na wyspy wkrótce dociera do Tonowariego, który ostrzega Jake'a, że mimo wszystko jest ścigany. Neytiri chce ścigać Quaritcha, by raz na zawsze zakończyć sprawę, ale Jake prosi ją o cierpliwość i przygotowanie odpowiedniego planu. W międzyczasie Loak odwiedza Pajakana, podczas gdy jego przyjaciele przyglądają się z cienia, czy mówi prawdę. Loak chce wiedzieć, dlaczego Pajakan jest wyrzutkiem, więc stwór otwiera paszczę, a Loak wpływa do środka, by połączyć swój umysł z umysłem Pajakana. To pozwala mu zobaczyć całą historię. Okazuje się, że matka Pajakana została zaatakowana przez wielorybników, a Pajakan walczył w jej obronie, ale jego kapsuła wciąż wyrzucała Pajakana, ponieważ uważano ich za pokojowy gatunek, a przemoc była sprzeczna z ich przekonaniami. Kiedy dzieci wracają do wioski, Tonowari i Ronal wściekle karcą je za brak szacunku dla kultury Tulkun. Ostatecznie tylko Reje wspiera Loaka i wyraża swoją dumę z niego. Jakiś czas później Quaritch zdaje sobie sprawę, że przemoc nie zmusi wieśniaków do mówienia, więc zgadza się pomóc wielorybnikom w polowaniu na tulkuny, wiedząc, że zabicie stworzeń, które miejscowi uważają za swoich braci, wyciągnie Jake'a z ukrycia. Teraz Spider musi z obrzydzeniem patrzeć, jak wielorybnicy wysyłają statki do zabijania tulkunów za pomocą specjalistycznej broni, która jest w stanie śledzić odgłosy tych stworzeń. Co gorsza, jedynym powodem, dla którego polują na tulkuny, jest ekstrakcja enzymów z ich mózgu w celu wykorzystania ich w środkach przeciwstarzeniowych, a reszta stworzenia jest marnowana. Wielorybnicy wrzucają ciała z powrotem do oceanu, a kiedy wieśniacy je znajdują, natychmiast obwiniają za to Jake'a i jego rodzinę. Chcą wyjść i walczyć, ale Jake pokazuje im tropiciel, który znalazł na płetwie tulkuna i wyjaśnia, że to pułapka, więc na razie muszą zostać na miejscu i po prostu powiedzieć tulkunowi, żeby odpłynął dla bezpieczeństwa. Loak zdaje sobie sprawę, że nikt nie ostrzeże Pajakana, ponieważ jest wyrzutkiem i idzie sam to zrobić, ignorując ostrzeżenia swojego brata. Neteyam zabiera ze sobą swoje siostry, Aonung i Reję, by podążać za Loakiem i znajdują go próbującego usunąć lokalizator z płetwy Pajakana. Grupa wskakuje na pomoc, ale jest już za późno, lokalizator wysłał już ich lokalizację do statku wielorybniczego, który już po nich płynie. Rodzeństwo używa komunikatorów, by powiadomić Jake'a o nadchodzącym niebezpieczeństwie, a Jake alarmuje całą wioskę, która natychmiast chwyta ich broń i wskakuje na ich ilusy, by dołączyć do walki. Dzieciom udaje się usunąć lokalizator i odpłynąć z nim, aby odwrócić uwagę Pajakana, ale właśnie tego chciał Quaritch i wysyła za nimi swoich ludzi. Dość długi pościg rozpoczyna się pod wodą, a ponieważ dzieci muszą się zatrzymać, by zaczerpnąć powietrza, ludzie mają czas na dogonienie Loaka, Tuka i Rey i złapanie ich siecią. Gdy tylko Spider widzi, jak jego rodzeństwo jest wywożone za granicę, próbuje walczyć, by je uratować, ale ludzie szybko go obezwładniają i odsyłają z powrotem do środka, podczas gdy dzieci mają przywiązać poręcz. W tym momencie Jake i reszta wieśniaków pojawiają się, ale szybko powstrzymują się od ataku, gdy zdają sobie sprawę, że ich dzieci są zakładnikami.
Quaritch bierze komunikator Loaka i prosi Jake'a, aby przyszedł sam, jeśli nie chce stracić dzieci, ale gdy Jake zaczyna się zbliżać, nagle pojawia się pajakan i przeskakuje nad statkiem, lądując na nim, niszcząc go jego płetwy i ogon. Odpycha też żołnierzy, bo kule nic mu nie robią. Teraz ludzie są odwróceni od dzieci, Jake wzywa innych do ataku na statek, a wielorybnicy zawracają swoje łodzie, by zaatakować pajakan harpunami, powodując powrót do wody. Rozpoczyna się zacięta bitwa między Navi a ludźmi, a Navi szybko zyskują przewagę dzięki swoim stworzeniom, które mogą poruszać się szybciej na niebie i chować się pod wodą. Kiri wykorzystuje swoją więź z morskim życiem, by wysłać rośliny na okręty podwodne, a kiedy główny statek zaczyna się palić po tym, jak zderzy się z nim łódź, Spider wykorzystuje swoją pozycję w środku, aby uruchomić wentylatory i rozprzestrzenić ogień po całym statku, zaczyna też niszczyć panel kontrolny. Statek w końcu zatrzymuje się i zaczyna napełniać się wodą. Tymczasem Jake walczy jeden na jednego z Quaritchem. Na początku używają swojej broni, ale Jake'owi kończą się kule i wysyła swój ikran, by zaatakował Quaritcha, co powoduje, że obaj wpadają do morza. Wielorybnicy ścigają pajakana, strzelając harpunem ze stalową liną na końcu, ale pajakan wykonuje kolejny skok i używa tej samej liny do zniszczenia łodzi. Na głównym statku Neteyam w końcu udaje się wejść na pokład i uwolnić swoich ludzi. Dziewczyny wskakują do wody, ale Loak chce uratować Spidera, więc Neteyam musi zostać, by pomóc bratu. W tym momencie jeden z żołnierzy łapie Kiri i zabiera ją na statek, aby ją również związać. W ten sposób tak przekonuje Reję, by wróciła, by ją uratować. Jednak gdy tylko docierają na statek, pojawia się Quaritch, wpycha Reję z powrotem do wody i łapie również Tuka. Ludzie już opuszczają tonący statek, co oznacza, że Loak i Neteyam mogą się przekraść i zaatakować ich z zaskoczenia. Gdy tylko Spider ich widzi, dołącza do walki i ponownie łączy się ze swoimi braćmi, ale wkrótce muszą uciekać, ponieważ pojawia się więcej żołnierzy, otwierając do nich ogień. Neteyam sprawia, że jego bracia wskakują do wody, podczas gdy on powstrzymuje żołnierzy swoją własną bronią, dzięki czemu Reye może pojawić się w swoim ilu i zaoferować podwózkę. Czekają, aż Neteyam do nich dołączy, ale kiedy ich brat w końcu też wskakuje do wody, okazuje się, że został ranny kulą. Grupa natychmiast zabiera go na małą wyspę, żeby Jake i Neytiri mogli mu się przyjrzeć, ale niestety Neteyam umiera w ich ramionach. W tym momencie Quaritch kontaktuje się z Jake'em, aby powiedzieć mu, że ma swoje córki i ponownie prosi go, by przyszedł sam. Jake wysyła Neytiri na jej Banshee jako wsparcie, po czym wraca na statek ze Spiderem jako przewodnikiem. Loak ma zostać, ale po raz kolejny nie słucha rozkazów i też wraca na statek. Żołnierze stoją na pozycjach i czekają na Jake'a z przodu, ale Spider pokazuje Jake'owi, jak zakraść się do środka niezauważonym, dając mu szansę rzucenia granatu i rozpalenia ognia. Po eksplozji następuje chaos i zamieszanie, a Jake i Neytiri wykorzystują to, by wskoczyć i zacząć zabijać żołnierzy w całym miejscu. Neytiri jest w stanie berserkera z powodu jej smutku, a Spider jest zbyt przerażony, by się do niej zbliżyć, ponieważ wygląda jak wróg. Jake'owi udaje się dotrzeć do Tak i ją uwolnić, ale Kiri zaginął, okazuje się, że Quaritch zauważył go i złapał Kiri jako zakładnika. To sprawia, że Jake upuszcza broń, a Spider wychodzi z ukrycia, by błagać o życie Kiri, co skłoniło Neytiri do wkroczenia i złapania Spidera jako własnego zakładnika.
Chce zamienić dziecko na dziecko, a kiedy Quaritch na początku mówi, że go to nie obchodzi, Neytiri rani Spidera, aby udowodnić, że naprawdę tak myśli, przez co Quaritch uwalnia Kiri, by uratować syna. Neytiri natychmiast zabiera wszystkie swoje dzieci do wody, by uciec, ale Jake postanawia zostać, by walczyć z Quaritchem, w przeciwnym razie wróci ze wsparciem. Podczas gdy mężczyźni wdają się w zaciekłą walkę wręcz, tonący statek zanurza się tak głęboko, że zaczyna się obracać i uwięzić w środku Jake'a, Quaritcha, Neytiri i Tuka. Kiri i Spider udaje się pozostać na zewnątrz, a kiedy Loak pojawia się w poszukiwaniu swojej rodziny, cała trójka rozdziela się, by zbadać większy teren. Kiri wykorzystuje swoją więź z stworzeniami morskimi jako przewodnikami w poszukiwaniu Neytiri i Tuka, a te same stworzenia eskortują ich ze statku. W międzyczasie Jake w końcu chwyta Quaritcha w niebezpieczny uścisk i wykańcza go, zostawiając ciało, by zatonęło w morzu. Po tak długiej walce pod wodą brakuje mu powietrza, ale Loak go znajduje i prowadzi do pokoju, w którym może oddychać, przypominając mu ćwiczenia oddechowe Rei. Spider również szuka i spotyka Quaritcha, który nie jest martwy, tylko nieprzytomny. Po wielu wewnętrznych zmaganiach Spider dochodzi do wniosku, że nie może go tam zostawić i wyciąga ojca z powrotem na powierzchnię. Payakan również powraca, by uratować Loaka i Jake'a. Ten akt heroizmu w końcu sprawia, że Jake mówi Loakowi, że jest z niego dumny. Podczas gdy ta dwójka ponownie łączy się z Neytiri i dziewczynami, Spider zostawia Quaritcha na wyspie i patrzy, jak jego ikran przybywa na ratunek. Kiedy Quaritch się budzi, próbuje zmusić Spidera do ucieczki razem z nim, ale Spider go ignoruje i wskakuje z powrotem do wody, by zjednoczyć swoją rodzinę. Jakiś czas później rodzina urządza Neteyamowi pochówek zgodnie z tradycjami klanu Tonowari. Po prawidłowym zakończeniu rytuału i zjednoczeniu Neteyama z naturą Jake i Neytiri łączą swoje umysły z drzewem dusz, dzięki czemu po raz ostatni odwiedzają duszę Neteyama. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.